James Cameron ma sen. Metaliczny żywy trup wyłania się w tym śnie z ognistych płomieni. Cztery lata później oglądamy w kinach pierwszego w historii robota w roli tytułowego Terminatora. Cameron jest innowatorem, reżyserem, którego od początku kariery bardziej niż opowiadanie historii interesuje przekraczanie granic i bicie rekordów. Napisał scenariusz i sam go wyreżyserował. Film zrealizowany za stosunkowo niewielki budżet, sześć milionów dolarów, okazał się sukcesem zarówno komercyjnym, jak i artystycznym. Doczekał się prawdopodobnie więcej naukowych analiz niż dzieła Ingmara Bergmana i Federica Felliniego i to razem wzięte. Interpretowany był na wszelakie sposoby, choćby jako odpowiedź na porażkę U S A w wojnie w Wietnamie. To przeczytałam w pracy pod tytułem Maska twardziela, przemoc, media i kryzys męskości autorstwa Jacksona Katza. Był też interpretowany jako reakcja na sfeminizowane rządy prezydenta Jimmy'ego Cartera. To już myśl z książki Susan Jeffords Hard Bodies, Hollywood Masculinity in the Reagan Era. Legendę filmu i rosnący wokół niego kult potęgował fakt, że to swoiste arcydzieło światowego kina, które zresztą zostało wpisane przez Bibliotekę Kongresu Stanów Zjednoczonych do prestiżowego narodowego spisu filmów jako kulturalnie, historycznie i estetycznie znaczące, o mały włos wcale by nie powstało. Nie byłem debiutantem, było gorzej. Byłem facetem, który zrobił Piranię dwa, tak opowiadał w wywiadzie James Cameron. Pirania dwa Latający mordercy miała być skrzyżowaniem Szczęk Spielberga z Ptakami Hitchcocka. Finalnie straszyła nas w latach dziewięćdziesiątych z półek wypożyczalni wideo kuriozalną okładką, może ją Państwo pamiętacie, z kobietą w bikini i frunącą za nią w tle rybą ze skrzydłami. Nakręciłem tam tylko kilka scen i zwolniłem się z tej produkcji, ale jej fatalna sława wlokła się za mną latami, wspominał reżyser. Ze scenariuszem Terminatora pukał do drzwi nieskończonej ilości wytwórni, ale wszędzie był odsyłany z kwitkiem. W końcu scenariuszem zainteresowało się mało znane wtedy Orion Pictures, ale postawiło swoje warunki związane z obsadą. Szef Oriona zasugerował Arnolda Schwarzeneggera, tyle że nie do roli tytułowego Terminatora, ale Kyle'a Reese'a, przybywającego z przyszłości wojownika, który ma za zadanie ratować główną bohaterkę Sarę przed elektronicznym zabójcą. Studio miało też zresztą swój pomysł na odtwórcę roli robota. Kandydatem numer jeden był, o ironio, O J Simpson, zanim jeszcze stał się bohaterem głośnego procesu o zamordowanie żony. W tamtych czasach wszyscy jeszcze kibicowali futboliście, kompletnie więc nie pasował do roli śmiercionośnego robota. Czarnoskóry morderca miałby ganiać za niewinną białą dziewiętnastolatką po ulicach Los Angeles ze spluwą? Wspomina swoje rozmowy z wytwórnią James Cameron. I to akurat w momencie, gdy napięcia między czarnymi i białymi w Stanach zelżały, James Cameron spór z wytwórnią wygrał. Według pierwotnego pomysłu Terminator miał być everymanem, wtapiającym się w tłum przeciętniakiem. Robotem śmiertelnie niebezpiecznym właśnie dlatego, że nierozpoznawalnym. Jednak na pierwszym spotkaniu na żywo ze Schwarzeneggerem James Cameron kompletnie zmienił koncepcję. Zobaczyłem go przy tym stoliku i pomyślałem, co za twarz, przecież to jest Terminator, wspominał Cameron. Atletyczny, potężny, zawsze z wielką spluwą w ręku. Taki Terminator przeszedł do historii kina. Na jego muskularnym ciele kamera skupia uwagę już od pierwszej kultowej dziś sceny, w której nagi Schwarzenegger pozuje niczym dyskobol z rzeźby. Tym też zresztą ostatecznie tkwiła siła tego filmu. Cameron świadomie grał w pierwszych dwóch częściach komiksowym niemal humorem wyglądu i śmiertelną powagą zachowania, które spotkały się w kreacji Schwarzeneggera. A teraz przerywamy na chwilę opowieść, bo mam do Państwa serdeczną, krótką prośbę o to, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Jeśli podoba się Państwu to, o czym opowiadam, kliknijcie przycisk subskrybuj, zalajkujcie moje wideo, a teraz już wracamy do opowieści. To wtedy powstawały takie klasyki kina akcji z masywnymi mięśniakami w rolach głównych jak Rambo, Robocop, Zabójcza broń czy Szklana pułapka. Jednak to Terminator w reżyserii ledwie trzydziestoletniego wtedy Jamesa Camerona wyróżniał się na tle innych filmów. To kobieta, Sarah Connor, grana fantastycznie przez młodziutką Lindę Hamilton, ostatecznie spuszcza manto czarnym charakterom. Oprócz Ellen Ripley z Obcego, Connor była jedną z pierwszych mocnych filmowych kobiecych postaci kina akcji, wyłamujących się z genderowych stereotypów. Była wyzwolona. Ta młoda dziewczyna z pierwszej części Terminatora w drugiej zamienia się w dziarską wojowniczkę. Ludzie są przekonani, że to ja przyniosłam Jamesowi pomysł na Sarę, tłumaczyła w wywiadzie współautorka scenariusza i producentka Gale Anne Hurd. A to on, James, zawsze uważał, że role kobiecych bohaterek są dużo ciekawsze do pisania niż postaci męskie. A jak to wszystko się zaczęło? James Cameron urodził się w niewielkim kanadyjskim miasteczku w Ontario w sierpniu pięćdziesiątego czwartego roku. Syn inżyniera elektryka od najmłodszych lat wykazywał dwojakie zainteresowania, które w przyszłości zdefiniują jego unikalny styl, pasję do nauki i sztuki. Zamiast spędzać czas na typowych dziecięcych zabawach, młody James wolał budować modele i przeprowadzać eksperymenty. Jego ciekawość świata nie ograniczała się jednak do namacalnej rzeczywistości. Równie mocno pociągały go fantastyczne światy, które znał z literatury science fiction i które chłonął z wypiekami na twarzy. Rodzina Cameronów przeniosła się z Kanady do Kalifornii W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku przyszły reżyser miał wtedy siedemnaście lat i ta przeprowadzka otworzyła przed nim drzwi do zupełnie nowego świata. Świata kina, który wkrótce miał go pochłonąć bez reszty. Szczególny wpływ na młodego, na młodego Camerona wywarł film, który dla wielu stał się dziełem przełomowym. Odyseja kosmiczna dwa tysiące jeden Stanleya Kubricka. Obejrzał go wielokrotnie, za każdym razem analizując kunszt reżyserski i rewolucyjne jak na owe czasy efekty specjalne. Pod wpływem tego arcydzieła zaczął samodzielnie tworzyć pierwsze krótkie filmy i eksperymentować z kamerą, ucząc się rzemiosła metodą prób i błędów. Początkowo próbował podążać bardziej konwencjonalną ścieżką edukacji. Rozpoczął studia z fizyki i literatury angielskiej na California State University. Każdą wolną chwilę spędzał w Uniwersyteckim Archiwum Filmowym, studiując klasykę kina i analizując techniki mistrzów. Ostatecznie porzucił naukę, by w pełni poświęcić się pasji. Ta decyzja wiązała się z koniecznością podjęcia pracy i mał się różnych zajęć. Był woźnym w szkole, maszynistą, kierowcą ciężarówki. To właśnie podczas długich tras, siedząc za kółkiem, szkicował w myślach pomysły i scenariusze, które w przyszłości miały stać się zalążkami jego filmów. Pierwszy krótkometrażowy film Cameron zrealizował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku za pożyczone pieniądze. Xenogenesis był projektem amatorskim, ale przyciągnął uwagę Rogera Cormana. Cameron zaczął zdobywać pierwsze szlify w branży, pracując jako dyrektor artystyczny i projektant scenografii w wytwórni Cormana. Oficjalny de-, debiut Camerona to seria Pirania, o której już tutaj wspominałam. To doświadczenie było dla niego bardzo frustrujące. Producent miał duży wpływ na ostateczny kształt filmu, a sam Cameron nie miał pełnej kontroli. Film spotkał się z chłodnym przyjęciem, to właściwie delikatnie powiedziane. Recenzenci nie zostawili na nim suchej nitki. Zupełnie inaczej było z drugim, zupełnie inaczej było z drugim kinowym filmem reżysera. Mowa oczywiście o Terminatorze z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku.